Sprawdzimy sobie dzisiaj, czy Shyamalan utrzymuje swoją sinusoidkę i robi raz złe filmy, raz dobre, czy jednak tym razem zszamalanił po raz trzeci. No i powiem wam też, dlaczego zszamalanił jednak, <laughs> także zapraszam na recenzję. Już jest luty w zasadzie, a mamy dopiero drugi horror w tym roku, jeżeli chodzi przynajmniej o te premiery kinowe, tak? No, horror thriller, umówmy się, bo nawet więcej jest tutaj zdecydowanie tego thrillera. Horroru trochę też możemy się doszukiwać. Pierwsza oczywiście w styczniu była Megan. No i teraz mamy to. Coś tam jeszcze na luty chyba będzie, zresztą już niedługo, <laughs> słuchajcie, zbliżają się najlepsze tytuły tego roku, czyli Kokainowy Miś i Winnie the Pooh, tam, czyli Kubuś Puchatek, Krew i Miód. Polska dystrybucja wzięła oba te filmy, także będą u nas w Polsce. To taki mały update'ik, bo jeszcze jak robiłem zapowiedzi, nie było wiadome, nie było pewne, ale dobra, wracamy sobie do, słuchajcie, naszego Pukając do drzwi, czy też Knock at the Cabin. Jak to film M. Night Shyamalana, no to musi być na podstawie czegoś. Mamy tutaj książkę, opowieść, która ma taki sam bądź podobny tytuł i fabuła w zasadzie jest identyczna, z wyłączeniem finału. Tam się trochę zmienia. Nie będę tego tutaj zdradzał, ponieważ gadamy sobie bez spoilerów. Natomiast film jest, słuchajcie, na tyle durny i na tyle gówniany po prostu, że całkowicie bez spoilerów powiem wam, o co tutaj chodzi. A więc mamy sobie jakiś domek drewniany, fajny w środku lasu, no i dwójka typów spędza sobie tam czas, wakacje, zwał jak zwał. No i generalnie oni są parą, adoptowali też dziewczynkę siedmioletnią, zdaje się, tak mówi książka, w filmie chyba też miała tyle samo, nie wiem, czy było to nawet zaznaczone. No i oni tam sobie siedzą i generalnie przychodzi jakiś czterech podejrzanych ludzi i robią im wjazd na chatę, czyli taki klasyczny home invasion, ale nie po to, żeby ich okraść, obrabować, czy coś w ten deseń, czy pomordować, tylko oni twierdzą tak. O, mamy wizje jakieś, czy mieliśmy jakieś dziwne wizje, nadchodzi apokalipsa i teraz wy jesteście kluczowymi postaciami. Nasze wizje, które mieliśmy wszyscy takie same bądź podobne, doprowadziły nas do tej chatki i się spiknęliśmy i teraz przyszliśmy tutaj specjalnie do was ratować świat. No i to jest dokładnie jeden do jednego, jak było w tej książce. Ja jej nie czytałem, ale sobie sprawdziłem po prostu w internecie. Też mnie ciekawiło właśnie, czy to było tak samo poprowadzone, czy były jakieś zmiany i powiem wam szczerze, no Shyamalan nie umie po prostu. Nie umie, to jest toporny, to jest głupi, to jest tak banalny, słuchajcie, ale tak banalny, jeszcze traktujący widza jak idiotę film, że mnie to boli, bo to już jest trzeci film Shyamalana, który po prostu ssie aż po same kule. Mieliśmy naprawdę dobrego splita, tak? Jakbyśmy się cofnęli cztery filmy w zasadzie do tyłu.
czy też trzy, z wyłączeniem Splita wtedy, no to Split spoko naprawdę. Później kontynuacja Splita przyszła Glass, no tak średnio bym <laughs> powiedział, z L. Jacksonem, tak? On tam grał tak, chyba tak. Później dostaliśmy Old, ten film na wyspie, czy tam jakieś zagięcie czasoprzestrzenne było. No kupsztal, aktorzy nie wiedzieli, co się sami tam dzieje, <laughs> znaczy sami nie wiedzieli, co się tam dzieje, o w ten sposób, bo tutaj szyk zdania padł trochę, no i wyszło jak wyszło właśnie. Komuś się tam na pewno podobało, natomiast to <laughs> tak średnio udany był to film niestety. No i dochodzimy do tego. Brzmiało fajnie tak z opisu czy z trailera, prawda? Bo jednak, kurde, niby taki klasyczny wjazd na chatę, ale połączone jakkolwiek z jakąś nadchodzącą apokalipsą, o co tutaj chodzi? Otóż okazuje się, że no okej, pomijając źródło, że w książce było tak samo, to jednak można było zrobić coś więcej z tego. I tutaj tak naprawdę my bazujemy, słuchajcie, na takiej biblijnej apokalipsie. To się mówi już od początku tego filmu, tak? To jakby jest klarowne. I to jako wstęp, ale też jako całość, słuchajcie, trochę wygląda jak taka podróba Us Jordana Peele'a, czyli to my, gdzie po prostu faktycznie są jacyś intruzi. No tylko, że tam były klony, jakby nie patrzeć, jakieś alter ego, a tutaj, no nie, tutaj po prostu można śmiało powiedzieć, że jakby jakaś sekta się im włamała po prostu na chatę, bo gadają jakieś dziwne rzeczy, właśnie, że ona nadejdzie apokalipsa, jeżeli nie poświęcimy jakiejś ofiary tutaj, bla, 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 więc totalnie brzmią jak brzmią, czyli na odklejeńców, na fanatyków. I w tę stronę można by było to na przykład jakoś pociągnąć też, że ta historia gdzieś tam będzie się zazębiała właśnie i że to jest takie przyziemne, bardziej realne, że ta apokalipsa może metaforycznie, może nie. Tutaj też wydaje mi się, że jednak trochę metaforycznie przynajmniej dążenie do tej apokalipsy się traktuje, ale czy do końca? Ciężko powiedzieć, dlatego że to jest źle napisany, słuchajcie, film. To są tak toporne dialogi, że ja wam powiem jeden najprostszy przykład, gdzie tutaj po prostu już miałem takie, głową zacząłem przekręcać, nie takie o, takie wiecie, po prostu oczami wywróciłem do góry nogami, no bo po prostu mówię sobie, no nie, no Shyamalan, no przestań, czy ty masz nas za debili? Wiecie, gdyby ten film bazował na jakichś, nie wiem, właśnie tak jak tutaj plagach, właśnie jakiejś zwiastującej się apokalipsie, ale w kontekście czegoś, o czym większość ludzi nie ma pojęcia, na przykład wyjęliby, nie wiem, gdzieś z zakątka Biblii jakieś jedno zdanie, czy z czegokolwiek innego, większość o tym nie słyszała nigdy i na tej podstawie budujemy ciekawą historię, to jest fajne, bo większość ludzi tego nie wie, nie słyszało, nie zna takiej historyjki na przykład. A tutaj jest coś takiego, coś co każdy zna, bo każdy kojarzy, że istnieje coś takiego jak czterech jeźdźców kurwa apokalipsy, tak? Każdy <laughs> wie, że byli jacyś prorocy, którzy przepowiadali koniec świata i tak dalej. Każdy to wie, kto kurwa był w podstawówce dłużej niż 2 dni. Ale Shyamalan jest do tego stopnia, słuchajcie, nie wiem, no chyba traktuje po prostu ludzi, jakby mieli nie załapać najprostszych konceptów i konwencji. Do tego stopnia chce nam chce nas za rączkę prowadzić i traktować jak idiotów, że on wprost pokazuje, że to jest biblijny motyw, że są ci jeźdźcy apokalipsy, tak, że mam jakieś cytaty z Biblii, bla, bla, bla. I jest pewien etap tego filmu, gdzie on jeszcze wprost w usta jednego z bohaterów, słuchajcie, wkłada to zdanie i ktoś musi powiedzieć: ej, to chyba 4 jeźdźcy apokalipsy, ty, to apokalipsa, ty, zagłada. Tak Shyamalan naprawdę dwunastolatek by to, słuchajcie, zrozumiał. Każdy by to zrozumiał nawet bez używania gdzieś tam na wcześniejszym etapie tego filmu tych słów wprost różnych, tak, typu prorok, apokalipsa. Nawet jakbyśmy w ogóle ich nie mieli w scenariuszu, tylko po prostu z samego kontekstu już byśmy to czytali, bo to jest tak proste. <laughs> Tak jakby ktoś ci, nie wiem, stanął po prostu, słuchajcie, pod McDonaldem, stał tam przez godzinę, wpierdzielał sobie burgery i raptem po godzinie ci powiedział: typo, McDonald's ze mną. <laughs> Kurwa, serio. A no i oczywiście Shyamalan, jak to Shyamalan, nie tylko, że zszamalanił film, <laughs> to jeszcze musiał w nim zagrać, bo on w każdym filmie musi zagrać swoim. Znaczy, nie wiem, czy dosłownie każdym, ale wszystkie, co ostatnimi laty oglądałem, to zawsze gdzieś tam się pojawiał w jakiejś epizodycznej roli, czy chociaż w jakiejś mini roli, na przykład w Oldzie tam był gdzieś też na koniec, w finale. I tutaj, <laughs> słuchajcie, najlepsza rola Shyamalana, jaką widziałem, nie? Bo oni tam sobie włączają telewizor w pewnym momencie i pojawia się jakaś reklama a la Telemango, takie totalne Telemango, nie? Ktoś tam sprzedaje jakieś tam, nie wiem, Thermomixy, cuda na kiju i słuchajcie, jednym z tych sprzedających w tej reklamie oprócz babeczki jest Shyamalan, także reżyser w reklamie, w telewizorku w swoim filmie. <laughs> Słuchajcie, no jeden z lepszych momentów tego filmu, bo nie dotyczy filmu i nie ma żadnego kontekstu, jest po prostu reklamą, która leci, <laughs> więc... No smutne, ale tak jest. To dużo rzeczy tu jest smutne i przykre przede wszystkim, że to chciało być filmem, a nim nie jest. Dobra, idziemy dalej. W jednej z głównych ról tutaj jest Batista, słuchajcie. Także no to jest specyficzna rola, bo w ogóle mamy czterech takich różnych bohaterów, cztery różne charaktery, oczywiście z racji tego, że oni są tymi jeźdźcami, no więc gdzieś tam to fajnie jakoś kontrastuje. No tylko, że biorąc, nie, uważam, że naprawdę akurat to, jak co się udało dobrych aktorów, którzy podołali temu, co tutaj mieli zagrać, to akurat super. No to wrzucając ich w świat, który w ramach oczywiście konwencji, nie że ogólnie, ale w ramach konwencji jest bez sensu jakiegokolwiek, no to niestety nawet oni nie będą tego ratować, nawet poprawny poziom zdjęć i tak dalej. A jednak to jest kolejny film za no, 20 w tym wypadku milionów dolarów, który po prostu można do kosza wyrzucić i o kant dupy sobie rozbić. Ja nie jestem w stanie zrozumieć, jakim kurwa prawem to ma 70% na Rotten Tomatoes. Słuchajcie, Tomatosach, zobaczcie zresztą, to jest niemiłosierne. Ja wiem, Ameryka inaczej ocenia filmy, bo to pewnie głównie są recenzenci. Nie tylko oczywiście na Rottenach, ale dużo ich tam jest z Ameryki. To i po prostu nie wiem, czy ta prostota tego filmu ich kupiła, czy co.
Teraz znowuż, słuchajcie, nie dość, że będzie krytykowany Shyamalan za to, że jest to kiepski film, to jeszcze będą ludzie znowuż oczywiście <laughs> mieli problem, bo przecież w fabule jest dwóch gejów, jeszcze adoptowali dziecko, o Boże. I teraz powiem wam tak, to po prostu jest jeden do jednego przełożone z książki, więc żeby zaraz jakieś tutaj, wiecie, uprzedzone prawackie umysły się nie zesrały, że jest to poprawność polityczna, że musiało to tam być, bo ktoś tak chciał właśnie być poprawny, bla, bla, bla. No nie, dokładnie to samo jest w książce, jest sobie dwóch typa, oni żyją razem, biorą dziecko i sobie funkcjonują. Nie mówi ten film o tym, że mamy analizować, czy to ma sens, czy nie, czy oni powinni to dziecko adoptować, czy nie. Ten film w ogóle nie jest o tym, ale porusza gdzieś tam taki problem, tak? Natomiast po prostu obejrzyjcie film, jeżeli macie ochotę, już naprawdę <laughs> po prostu, tak, dla historii. Znaczy ja uważam, że nie warto, ale no mówię, jak ktoś będzie chciał, to po prostu obejrzyjcie dlatego, z tego powodu, żeby zobaczyć, co się tam wydarzyło, jak to się potoczyło, a nie żeby, wiecie, o nie obejrzę, bo taki wątek. Już po prostu nawet przed filmem widziałem po trailerze komentarze, już mi po prostu jest niedobrze, jak to czytam, słuchajcie, bo jest 2023, a ludziom niszczy głowę dwóch gejów, słuchajcie. I o czym też pisałem ostatnio na Instagramie zresztą, bo tam się wypowiadałem odnośnie trzeciego odcinka dosyć tak szerzej, właśnie odnośnie też komentarzy ludzi The Last of Us, także jak ktoś chce, zapraszam na Instagrama Galeria Podłoga Horroru, to tam śledźcie, tam wstawiam różne komentarze też i tak dalej, gdzie po prostu, no też informowałem, że słuchajcie, wszystkie te komentarze tego typu piszą faceci, nie? Żadna kobieta nie napisała takiego komentarza ani u mnie na Instagramie, ani na YouTubie. I teraz na filmie, jak spojrzałem pod tym filmem, jest to samo, mimo że w ogóle ludzi nie obchodzi, że to było w źródle, że to jest historia ze źródła taka, a nie inna zaczerpnięta, nie zostało tam nic przekręcone. Oprócz finału, to zaraz się odniosę bez spoilerów tylko. No ale nie, no, faceci dalej mają pseudosamce alfa. Dobra, już zostawiam ten wątek w spokoju. Jest, to jest, nie? Jakby i co z tego. Po prostu nie działa w tym filmie, o, ale jest. I dobra, i słuchajcie, tak sobie myślałem, że fajnie, tak jak przy The Last of Us też myślałem, że właśnie fajnie jak twórcy dodają coś od siebie, gdzieś tam urozmaicają historię, że ona nie jest jeden do jednego kopią źródła. <laughs> I tutaj teraz tak, w przypadku Shyamalana to już lepiej, żeby to było całkowicie 1-1. Dlaczego? Dlatego, że ja sobie zajrzałem do internetu, żeby sprawdzić, jakie jest zakończenie tej książki. I o ile historia całość wydaje się być taka dosyć prostolinijna, jak i tutaj, w tym filmie, w tej adaptacji, to jednak zakończenie wydaje się, brzmi tak przynajmniej z tego, co doczytałem, lepiej niż w filmie, bo jedyną rzeczą właśnie, którą Shyamalan tutaj zmienił, to finał i na gorszy, dlatego, że to jeszcze większą toporność zbudowało, jeszcze większą głupotę i taką, wiecie, no wychodzisz bez żadnej refleksji i zastanawiasz się, czy może to jednak metafora była, czy może to się dzieje dosłownie, jak się dzieje dosłownie nie ma sensu, ale jako metafora, jakby to miało być, to metafora czego? <laughs> Nie wiem, serio, nie, no to jest debilny film po prostu, więc nie idzie ogarnąć, ale właśnie troszeczkę bardziej takie na domyślunek było w tej książce to, znaczy może niekoniecznie na domyślunek, ale w sensie coś tam jednak zostawiało w niedopowiedzeniu, było taką troszeczkę większą wartością, tak brzmi, tak? Z tego samego finału, co doczytałem, mówię.
Niż w filmie, <laughs> bo w filmie to jest taki plaskacz, taki dosłowność, właśnie wytłumaczenie jeszcze, jakby ktoś nie zrozumiał serio, że tam chodzi o czterech jeźdźców. Nie, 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 słuchajcie, wiem, że już to powtarzam, ale po prostu nie mogę uwierzyć, że 2023 wychodzi taki film i to jest tak napisane. Dlatego ja uważam, że Shyamalan powinien zrobić tak. Ktoś, jeżeli on chce już bazować na tych źródłach, na tych książkach non-stop, a nie wymyśla swoich rzeczy, okej, no natomiast uważam, że powinien ktoś, kto ma talent, napisać mu scenariusz, a on niech sobie weźmie reżyserię, bo pamiętajcie, że jak dostajemy dobry scenariusz, to można zrobić z niego albo kiepski, albo dobry film. Natomiast jak dostajemy <laughs> scenariusz napisany przez Shyamalana, który już, no, z założenia po prostu jest słaby, no to filmu też dobrego nie nakręcisz, dlatego że masz ujowy scenariusz i tak to tutaj wygląda po prostu, słuchajcie. No więc w sumie chyba tyle. Nie chcę mi się o tym gadać. Jest dobre aktorsko i to chyba wszystko. No i o ile, że trwa 100 minut, czyli trochę dłużej niż ten standard, to muszę przyznać, że bardzo szybko zleciał. Ale jednak najciekawszym momentem tego filmu są napisy <laughs> końcowe, dlatego że no, nie są wizją Shyamalana, tak? To jest jedna rzecz. Albo kopią książki w wizji Shyamalana, o, w ten sposób. Nie ma żadnej sceny po napisach, jakby coś, nie musicie czekać, nie musicie zostawać. Sprawdziłem w necie, nie ma. No i wiecie co, miałem coś tam ewentualnie jeszcze spoilerowo zahaczyć może, ale nie, jednak wystarczyło to, co powiedziałem. Udało mi się to powiedzieć bez spoilerów, także z tym was po prostu zostawię. Jeżeli chodzi o moją ocenę, słuchajcie, no to jest to 3 na 10. Jeszcze tam ciutkę właśnie naciągam za to, że no to co mówiłem, szybko zleciał, ale ten pierwsze takie 15-20 minut fajnie trzymało w napięciu w momencie, gdy ci no, rzekomi oprawcy się włamują do tego domu, no to jest spoko. Fajnie trzyma, a tak to nie. Osobiście uważam, że jest multum ścieżek, które mogłyby lepiej ten film poprowadzić, lepiej go spiąć, dać mu jakikolwiek sens, jakąkolwiek wartość, jakiekolwiek poczucie, że to, do czego dążymy, nie jest tylko taką super papką, no bo ten film ani nie jest świeży w koncepcie home invasion, po prostu ktoś się gdzieś włamuje, no to jakby super klisza, ani w rodzaju tej apokalipsy, bo sam motyw postapo jest już przeżarty, tak? No bo jest. Ale właśnie można by pokazać go w jakiś inny sposób, ale no kurwa serio, Czterech jeźdźców apokalipsa, no przecież to jest... Ile set lat temu były mielone takie rzeczy, słuchajcie, w literaturze chociażby, tak, no naprawdę brakuje tutaj czegokolwiek, no mógł sobie wziąć Shyamalan to źródło, ale pozmieniać, chociaż tak jak mówię, no nie wychodzi mu te zmienianie na dobre też, ale po prostu ktoś mógłby wziąć, kto umie pisać scenariusz, wziąć, pozmieniać, zrobić jakąś angażującą historię, bo buduje się ten film, wiecie, jako taka duża, globalna katastrofa, zagłada świata, czyli powinno to dawać jakieś takie naprawdę, powinno dawać duży niepokój przede wszystkim, jakieś takie dążenie właśnie do tego, że ej, zaraz życie może zniknąć, ale to nie czuć żadnej powagi, to są jakieś takie sceny, które gdzieś tam na poważnie traktujemy, ale tak na paru na przykład się śmiałem z tych odjazdów takich fanatycznych, które niby nie są odjazdem fanatycznym, ale nie wiadomo, bo tam nasi bohaterowie oczywiście główni dwóch tych typeczków, no nie wierzy w to, co tutaj się wyprawia, także no jaka apokalipsa, no co tutaj chcą nam krzywdę zrobić czy coś, a może są uprzedzeni, bo <laughs> jesteśmy gejami, nie? Takie zaczynają tam rozkminiać, analizować, można było jakieś fajne powiązania zrobić pomiędzy czwórką tych ludzi, że skąd oni się wzięli w ogóle razem ze sobą. Tam jest to jakoś powiedziane, że się poznali tak i nie inaczej, jakieś tam forum internetowe było i tak dalej, się znaleźli, tak. No okej, tylko właśnie multum, multum ścieżek, gdzie można realnie jakoś tę historię stworzyć, plus żeby dążyła gdzieś w międzyczasie do tej apokalipsy, ale potraktować to jakoś wielowarstwowo, jakoś chociaż dwuwymiarowo. To jest takie prostackie, słuchajcie, to jest takie banalne, to jest takie gówienko, no. Ja się czuję, jakby ktoś rozprawkę w liceum napisał, nie? Takie, wiecie, no, praca, jakby to powiedzieć, eksperymentalna, coś takiego właśnie, że siadł 18-latek, napisał rozprawkę i takie, no i ktoś później sobie zrobi z tego krótkometrażówkę, bo dopiero ktoś zaczyna swoją karierę na przykład z kinem. Spoko, nie? Ale no nie film, nie wiem, 15, 20 twórcy, który działał od x lat po prostu w kinie i takiego pierda daje. No to smutne po prostu, słuchajcie. Dobra, ja już się nie przeciągam. Ode mnie 3, kto dotrwał do końca, zostawcie hashtag... Nie wiem, nawet apokalipsa niech będzie. W sumie pasuje <laughs> dzisiaj, no i kto nie widział tego seansu, czyli większość z was na ten moment jak wrzucam, a mieliście ochotę, to dajcie znać, czy <laughs> was zachęciłem, czy zniechęciłem. No nie sądzę, żebym kogoś zachęcił, ale tak jak mówię, no chcecie, idźcie sami i wyróbcie sobie zdanie. Jak macie ochotę, tak czy siak to obejrzeć, a jeżeli nie, jeżeli to wam wystarczy, no to podzielcie się po prostu jakimś spostrzeżeniem. Może czy czekaliście właśnie, czy was zwiastun przekonał, czy nie. Jak się zapatrujecie na twórczość Shyamalana po prostu ostatnimi czasy chociażby. No więc tyle, wbijajcie na Discorda, na Instagrama, linki są pod spodem, widzimy się w kolejnych i do zobaczenia. Strzałka.